Ta nagroda przez te dwadzieścia pięć lat wypracowała taki prestiż, że jest niezwykle ceniona.
Na pewno jest to duże wyróżnienie, które nas zmotywuje i zmotywuje nas do dalszej e, pracy. Staramy się rekrutować i pozyskiwać i utrzymywać jak najlepszych ludzi. W procesie rekrutacyjnym stawiamy bardzo wysoko poprzeczkę, wręcz jesteśmy dumni z tego, że tworzymy Dream Team najlepszych ludzi w naszej ocenie w, w, swoich, w swojej branży i w swoich kompetencjach.
Branża jest trudna, bo jednostki nie są powtarzalne. My robimy jednostkowe, innowacyjne produkty, więc każda jednostka to jest całkowicie co innego. Jeśli chodzi o kadrę wyższą inżynierską, mamy specjalne programy i jesteśmy w kontakcie ze szkołami zawodowymi. Próbujemy u siebie nawet pociągnąć klasę szkoły zawodowej. Samych em, szkoleń jako takich też mamy. Mamy swoją szkółkę spawalniczą, mamy swoją szkółkę monterską. Każdy młody człowiek, który chce podjąć się pracy stoczniowca, ma możliwość przyuczenia się, a w dodatku zarobi godne pieniądze.
Warto z nami współpracować jako pracownicy, ale też warto z nami współpracować jako kooperanci. I to jest taki najważniejszy dla nas praktyczny wymiar tej nagrody. Bardzo dużo pracy, jeszcze więcej pracy i bardzo dużo szczęścia. To szczęście jest naprawdę mocno potrzebne. To u nas w branży powstają nowe źródła światła, nowa elektronika do zarządzania tymi źródłami światła i dopiero potem ona jest adaptowana do innych branż, ale to musimy być on top na świecie, no bo konkurujemy globalnie.
My też zwracamy uwagę na firmy rodzinne, które w istotny sposób w swoich lokalnych środowiskach wpływają na rozwój lokalny i rozwój, rozwój całego, całego regionu.
To nagroda, która trafia w ręce osób, które codziennie, mozolnie, dniem za dniem, z wysoką wrażliwością wierzą w najwyższe wartości, jaką te wartości, które związane są z promowaniem ludzkiego, godnego życia.
Ja się bardzo cieszę zawsze z tego, że też występujemy przy innych przedsiębiorstwach, czy innych właścicielach firm, że też nasza organizacja, nie tylko nasza, ale inne N G O zostają wytypowane i to jest takie piękne, że też możemy otrzymywać takie nagrody właśnie prestiżowe jak ta.